A ładnie wyglądasz.
Tak też.
Dzięki. Dobra, to ja idę, bo znalazłem sobie pracę. Pa.
Ale... Aha, napisała mi, że pracuję w banku. A, to naprzeciwko mnie. To fajnie. Dzisiaj muszę trochę pobiegać, bo trochę gruby jestem już.
Dobra, muszę zapalić sobie światełko.
O, to mięso zombiaka.
Dobra, czyli jest 1400 zł. Dobra. No, zapłacił. Ja tam na razie jeszcze nie mam pieniędzy.
Okej.
Hej. Ja idę na chwilę do domu po lunch. Będziesz coś chciał?
Nie, mi to wystarczy, jeszcze w pracy mam. Odłożyłem sobie.
Dobra, ja jeszcze idę wypłacić pieniądze, nie?
Okej.
1000 zł. Dobra.
Okej. Teraz działa.
Ja to się dzwonię. Dryn, dryn.
Halo?
Ej, no weź przyjść na chwilę do domu, bo ja nie mogę coś wypłacić pieniędzy z karty. Nie mogę coś wypłacić.
No, zaraz właśnie kończę, za tak pół godziny. Poczekasz tyle?
Dobra, no.
Okej. To pa.
No to pa.
Coś może zablokowało kartę.
No nie. Ja już nie wytrzymuję. Ta karta się chwilę zablokowywuje.
No, nie mogę wyjść.
Nie daję rady. No, jestem jeszcze przez to wszystko głodna. Zjem tak ciasto, postawię i...
To jest z kartą. Sprawdzałem wczoraj stan konta. Wszystko było dobrze.
Misiu, pomoże. Przepraszam, że tak do ciebie powiedziałam.
Jaka ona jest słodka.
O Jezu, co ja wzięłam? Nie to. Au.
No, sorry.
No i patrz. Nie. Wkładam ją do bankomatu. Dobra. Piszę. I wyskakuje coś takiego.
Ja sprawdzę.
Może ty musisz mi dać kartę.
Poczekaj. Wszystko jest dobrze, tylko mi musi dać. Może ja mam taką inną kartę? Nie wiem.
No to weź, nie wiem, wypłać mi 1000, żeby zapłacić tam na ten, na mieszkanie.
Okej, to już ci robię. Czekaj. No.
Łukasz, chodź ze mną tam do banku. Po jedną rzecz, bo tam jest zombie. I ja się go boję.
To chodź jutro, okej? Bo jestem zmęczony.
Dobra.
Ja się tak telewizję oglądałem tylko.
No to dobra, ja idę coś zjeść. Jeszcze?